Cześć, witajcie. Dzisiaj odpakujemy sobie paczkę od agentools, polskiego dystrybutora narzędzi KNIPEX i zobaczymy, co tam KNIPEX Polska przysyła do testu. Muzyczka i jedziemy. Ładnie to wszystko wygląda. Wygląda to, jakby to był box typowo do prezentacji. Zobaczymy otwieranie magnetyczne. Co tam jest wewnątrz? Ja nie patrzę, wy patrzycie. Uwaga. Co jest grane? Kartka i szczypce. Pięknie zapakowane. Już zobaczymy. O kurde. No knipeksy. Fajne. Knipeksy, szczypce do cięcia. Nożyce. Dobra. Fajne, ładne. Tu macie wszystkie informacje. Zaraz to będziemy testować. Zaraz się tutaj dowiemy, o co chodzi. W zestawie również są dwa kawałki kabla. Dwa kawałki kabla do cięcia. Tyle. Pudełko fajne. Super pudełeczko. Na skarby. Będę zbierał skarby w tym. Zobaczmy, co tutaj producent pisze, co nas tutaj, o czym nas informuje. Więc tak, po kolei. Zbliżenie szczypiec. Wewnątrz, moi drodzy, strona numer 1. Występują se szczypce w wersji takiej, śmakiej i owakiej. Nowość widzę. I szczypce służą do cięcia. Ultra mocne i wygodne szczypce, tak? Z tego, co tu widzę. Innovative Step Cut. Innowacyjny jakiś temat. 40% łatwiej. W stosunku do czego? Do poprzedniego modelu. Ok, profilowane rękojeści. Całe szczypce są, całe szczypce, całe nożyce. Powiedzmy, dobra, szczypce będę mówił. Wygięte są jakby w jedną stronę, wyprofilowane. Zawias skręcony tak na pasownie. Nie jest ciasny, nie jest to ciasno skręcone, nie chodzi to jakoś z oporem dużym, ale jest wyczuwalny opór. Samo się nie otwiera. Tniemy. Moi drodzy, to jest kluczowe dzisiaj. Zrobimy sobie zbliżenia jeszcze potem za chwilę. Ciach. No jak nożyce, fajnie. Super. Aha, widzę to. Dobra. 5 razy 1,5 czy 2,5 to jest?
Idzie jak masło. Tu jest 2,5. 5 razy 2,5. Model 95 16 160. Króciutkie szczypce. Fajne. FI 15 mm maksymalnie ma uciąć. 50 mm kwadrat. Aluminiowe albo miedziane przewody. Made in Germany. Dobra, słuchajcie, dokręcę wam trochę zbliżeń, bo temat fajny. No ale łapiemy ostrość, łapiemy, łapiemy. Jest. O, jest teraz. Symbol, izolacja, część robocza. Ostrza. Ładnie. I będziemy ciąć. Chrupki. Słuchajcie, szczypce bardzo fajne i ciekawe. Zdecydowanie takie szczypce poleciłbym instalatorom. Nie wiem jak tam, jak u Was temat, czy pracujecie przy instalacjach. Mam jeszcze jedne fajne, których jeszcze Wam nie omawiałem, ale to będę kiedyś się starał. I tutaj też jest podobne rozwiązanie, szczypce uniwersalne, to już kiedyś było pokazywane, 13, 86, 200. To wiem, że tam chwalicie niektórzy. Tutaj też właśnie są nożyce, podobnie to działa. Na zasadzie nożyc. No, faktycznie, te ciężej, mimo tego, że większe, rękojeść, dobra, rękojeść jest podobna, ale do zawiasu mamy trochę dalej. A tymi szczypcami, nożycami zdecydowanie łatwiej. Zdecydowanie łatwiej, więc taki test dzisiaj się nam pojawił przy okazji odpakowania szczypiec marki Knipex. Możecie komentować, jeżeli chcecie, jeżeli macie takie szczypce. Przypominam, symbol 95 16 160. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej.